Ludzie wierzą, że sukces jest kwestią szczęścia, wrodzonego talentu czy bycia we właściwym miejscu o właściwym czasie, ale to kłamstwo. Prawda jest taka, że większość osób żyje w ślepocie, uwięziona w świecie, w którym są manipulowani, oszukiwani i wykorzystywani, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wierzą, że podejmują własne decyzje, ale w rzeczywistości są prowadzeni jak marionetki, a najgorsze jest to, że nie mają o tym pojęcia. Ty jednak nie jesteś tutaj przez przypadek. Jeśli słuchasz tych słów, to dlatego, że w głębi duszy wiesz, iż istnieje coś więcej. Wiesz, że świat to bitwa i że tylko najsprytniejsi zdołają posunąć się naprzód. Wiesz, że inteligencja to nie tylko gromadzenie wiedzy, ale umiejętność dobrego rozegrania swoich kart. To, co ci teraz powiem, na zawsze zmieni twoją perspektywę. Dziś wyjawię ci 10 sekretów, które uczynią cię sprytniejszym od innych. To nie są puste rady ani pozbawione treści frazy motywacyjne, to realne, sprawdzone strategie, których używały najwybitniejsze umysły w historii, aby zdominować każdą sytuację. Słuchaj mnie jednak uważnie. Te informacje nie są dla każdego. Są dla tych, którzy są gotowi otworzyć oczy, spojrzeć prawdzie w twarz bez strachu i użyć tej wiedzy, by stać się niepowstrzymanymi. Zostań więc do końca, ponieważ każdy z tych sekretów jest kluczowym elementem do pokonania innych i przejęcia kontroli nad własnym losem. Uwierz mi. Gdy dojdziemy do ostatniego, zrozumiesz, dlaczego większość ludzi nigdy nie zdoła wygrać w tę grę. Zaczynajmy. Sekret pierwszy. Gra milczenia. Ludzie mówią zbyt dużo, składają zbyt wiele wyjaśnień, nieświadomie wyjawiają swoje intencje, a to czyni ich bezbronnymi. Sekret jest prosty. Mów mniej, słuchaj więcej. Za każdym razem, gdy mówisz, przekazujesz informacje, odsłaniasz swoje myśli, słabości i plany, a ludzie wykorzystują to przeciwko tobie. Kiedy jednak nauczysz się milczeć i obserwować, zyskujesz przewagę. Najsprytniejsi rozumieją, że prawdziwa władza tkwi w informacji. Ten, kto wie więcej, dominuje. Aby wiedzieć więcej, musisz nauczyć się słuchać. Gdy ktoś do ciebie mówi, nie myśl o tym, co mu odpowiesz. Pomyśl o tym, co naprawdę ci przekazuje, o tym, co kryje się za jego słowami. Następnym razem, gdy znajdziesz się w ważnej rozmowie, zrób to. Mów o 70% mniej niż zwykle. Pozwól innym wypełnić ciszę. Zauważysz coś ciekawego. Ludzie czują się nieswojo w milczeniu i zaczynają wyjawiać więcej niż powinni. Właśnie wtedy wygrywasz. Cisza jest jedną z najpotężniejszych broni, a ci, którzy nad nią panują, mają przewagę. Sekret drugi. Największy błąd, który popełniają wszyscy. Większość ludzi nadmiernie przejmuje się tym, co myślą inni. Żyją szukając aprobaty, boją się odrzucenia, chcą się dopasować. To jest ich największy błąd, za który świat ich miażdży. Jeśli chcesz być sprytniejszy, musisz uwolnić się z tego mentalnego więzienia. Nikt cię nie uratuje, nikt nie przyjdzie dać ci tego, czego pragniesz, a jeśli czekasz, aż świat stanie się sprawiedliwy, będziesz czekać całe życie. Najinteligentniejsi rozumieją jedno: emocje nie mogą tobą rządzić. Ważnych decyzji nie podejmuje się sercem, lecz rozumem. Jeśli pozwolisz, by strach przed odrzuceniem kontrolował twoje działania, będziesz niewolnikiem innych.
Jeśli jednak zapanujesz nad swoim umysłem, zapanujesz nad swoim losem. Chcesz realnego ćwiczenia? Zacznij częściej mówić nie. Spróbuj odrzucić zaproszenie. Postaw granice. Przestań dogadzać wszystkim dookoła. Obserwuj, jak ludzie reagują. Zdasz sobie sprawę z czegoś niesamowitego. Kiedy przestajesz szukać aprobaty, bardziej cię szanują, a kiedy bardziej cię szanują, masz większą władzę. Tak zaczyna się twoja transformacja. Sekret trzeci. Kontrola nad emocjami. Jeśli nie kontrolujesz swoich emocji, inni będą kontrolować ciebie. To proste. Spójrz wokół siebie. Ludzie reagują impulsywnie, dają się ponieść gniewowi, frustracji, strachowi, a to czyni ich przewidywalnymi. Przewidywalny wróg to wróg łatwy do manipulowania. Najsprytniejsi rozumieją, że emocja to broń obosieczna. Może cię wzmocnić lub zniszczyć, a jedyną różnicą jest kontrola. Gdy ktoś cię obrazi, nie reaguj. Gdy coś cię rozzłości, zachowaj spokój. Gdy zmierzysz się z wyzwaniem, myśl trzeźwo. Jeśli to osiągniesz, będziesz miał brutalną przewagę nad resztą świata, bo podczas gdy inni tracą panowanie nad sobą, ty będziesz tym, który kieruje sytuacją. Sekret czwarty. Naucz się czytać ludzi. Ludzie nie mówią tego, co myślą. Mówią to, co chcą, żebyś usłyszał. Jeśli nie nauczysz się widzieć poza słowami, będziesz ślepy. Sztuczka polega na obserwacji. Język ciała nigdy nie kłamie. Jeśli ktoś mówi ci, że jest szczęśliwy, ale jego wyraz twarzy jest napięty, to kłamie. Jeśli ktoś udaje pewność siebie, ale unika kontaktu wzrokowego, coś ukrywa. Słowa mogą mamić, ale ciało zawsze wyjawia prawdę. I tu kryje się coś jeszcze potężniejszego. Kiedy nauczysz się czytać ludzi, nauczysz się też wywierać na nich wpływ. Jeśli zauważysz, że ktoś jest niepewny, możesz wzmocnić jego wątpliwości. Jeśli widzisz, że ktoś jest impulsywny, możesz zmanipulować jego reakcję. Informacja to władza, a władza jest tym, co oddziela sprytnych od naiwnych. Sekret piąty. Opanuj sztukę cierpliwości. Żyjemy w świecie natychmiastowości. Ludzie chcą wyników już teraz. Chcą szybkiego sukcesu, szybkich pieniędzy, natychmiastowej gratyfikacji i właśnie dlatego przegrywają. Najsprytniejsi rozumieją, że najlepsze zagrania wymagają cierpliwości. Największe imperia nie powstały w jeden dzień, a najlepsze strategie nie są realizowane natychmiast. Ten, kto nauczy się czekać, zawsze wygrywa. Jeśli zdołasz oprzeć się potrzebie impulsywnego działania, zaczniesz dostrzegać okazje, których inni nie widzą, ponieważ podczas gdy oni desperacko gonią za natychmiastowymi rezultatami, ty będziesz budował coś znacznie większego. Jeśli dotarłeś do tego momentu, oznacza to, że naprawdę jesteś zaangażowany w swój rozwój. Chcę, abyś zrobił coś teraz. Jeśli dostrzegasz prawdę kryjącą się za tymi słowami, wesprzyj te treści, polub ten film i zasubskrybuj kanał, ponieważ to, co nastąpi teraz, to informacje, które posiada bardzo niewiele osób. Wierz mi, nie chcesz ich przegapić. Teraz właśnie zaczynamy grać inteligentnie. Sekret szósty. Moc adaptacji. Większość ludzi ponosi porażkę, bo trzymają się tylko jednego planu. Wierzą, że jeśli zrobią A, otrzymają B, a gdy sprawy nie idą po ich myśli, frustrują się, poddają i narzekają.
To ich największy błąd. Najsprytniejsi rozumieją, że świat nie jest sztywny, lecz zmienny i tylko ci, którzy potrafią się zaadaptować, przetrwają. Pomyśl o tym. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, gdzie sprawy nie szły po twojej myśli, gdzie wszystko zdawało się być przeciwko tobie? Najprawdopodobniej tak. Powiedz mi teraz, co zrobiłeś. Jeśli narzekałeś, jeśli cię sparaliżowało, jeśli po prostu się poddałeś, to oblałeś test. Ale jeśli znalazłeś sposób, by ruszyć z miejsca, by zmienić strategię, by skorygować kurs, wtedy zrozumiałeś klucz do tego sekretu. Adaptacyjność to prawdziwa inteligencja. Najsprytniejsi nie przywiązują się do jednego sposobu robienia rzeczy. Oni analizują, dostosowują się, ewoluują. I dlatego podczas gdy inni utknęli w swojej sztywności, oni idą naprzód. Od teraz, gdy coś nie pójdzie po twojej myśli, zamiast się frustrować, zadaj sobie pytanie, jak mogę wykorzystać to na swoją korzyść? To jedno pytanie odróżni cię od reszty świata. Sekret siódmy. Gra oczekiwań. Oto coś, czego prawie nikt nie rozumie. Oczekiwania innych to narzędzie, którego możesz użyć na swoją korzyść. Wyjaśnię ci to. Większość ludzi zachowuje się tak, jak się od nich oczekuje. Podążają za schematami, pełnią rolę, dostosowują się do tego, co mówi im społeczeństwo i to czyni ich przewidywalnymi. Najsprytniejsi robią jednak coś innego. Zarządzają oczekiwaniami innych, aby zaskoczyć ich w kluczowym momencie. Wyobraź sobie, że ludzie cię lekceważą. Idealnie. Pozwól im myśleć, że nie jesteś zagrożeniem, a gdy przyjdzie czas, zaskocz ich ruchem, którego nie przewidzieli. Albo na odwrót, jeśli ludzie widzą cię jako silnego, pewnego siebie i dominującego, nauczą się cię szanować bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Oczekiwania tworzą rzeczywistość, a jeśli umiesz nimi grać, możesz kształtować to, jak postrzegają cię inni. Od teraz nie pozwól ludziom łatwo cię odczytać. Naucz się kontrolować to, jak cię widzą, bo kontrolując percepcję, kontrolujesz grę. Sekret ósmy. Zasada kontroli umysłu. Większość ludzi żyje pod kontrolą swojego otoczenia. Jeśli przydarzy im się coś złego, ich nastrój się psuje. Jeśli ktoś ich źle potraktuje, czują się źle. Są jak liście na wietrze bez kontroli nad własnym stanem psychicznym. Najsprytniejsi rozumieją jednak kluczową zasadę. To ty decydujesz, co na ciebie wpływa, a co nie. Jeśli ktoś próbuje cię obrazić, nie dotknie cię to, chyba że na to pozwolisz. Jeśli coś w twoim życiu pójdzie nie tak, nie pokona cię to, chyba że ty o tym zdecydujesz. Kontrola umysłu nie oznacza ignorowania rzeczywistości, oznacza, że to ty decydujesz, jak ją interpretować. Za każdym razem, gdy poczujesz, że coś na ciebie wpływa, zatrzymaj się na sekundę i powiedz na głos: ja decyduję, jak się czuję. Ja decyduję, jaką daję temu moc. Rób to wystarczająco często, a zdasz sobie sprawę z czegoś potężnego. Nikt i nic nie ma nad tobą władzy, tylko ty. A kiedy to zrozumiesz, staniesz się niepowstrzymany. Sekret dziewiąty. Opanuj sztukę iluzji. Oto coś, co niewielu pojmuje.
Percepcja jest potężniejsza niż rzeczywistość. Nieważne, jak silny jesteś, jeśli świat nie postrzega cię jako silnego, nie będziesz tak traktowany. Nieważne, jak inteligentny jesteś, jeśli ludzie nie widzą w tobie kogoś sprytnego, nie dadzą ci przewagi. Najsprytniejsi to rozumieją. Świat odpowiada na to, co projektujesz. Jeśli chcesz szacunku, projektuj pewność siebie, nawet jeśli jej nie czujesz. Jeśli chcesz wpływów, mów z przekonaniem, nawet jeśli wewnątrz wątpisz. Nie chodzi o udawanie. Chodzi o działanie jak osoba, którą chcesz być, aż się nią staniesz. Zrób więc to ćwiczenie. Pomyśl o tym, jak chcesz być postrzegany przez innych, jako pewny siebie, potężny, inteligentny. Teraz zacznij zachowywać się tak, jakbyś już taki był. To, co odkryjesz, jest niesamowite. Kiedy to projektujesz, świat zaczyna cię tak traktować. A kiedy świat w to wierzy, staje się to twoją rzeczywistością. Sekret dziesiąty. Mentalność wojenna. To jest najważniejszy sekret ze wszystkich. Jeśli to zrozumiesz, będziesz niepowstrzymany. Świat nie jest sprawiedliwym miejscem, jest polem bitwy. Na tej bitwie są dwa typy ludzi. Ci, którzy narzekają i ci, którzy podbijają. Jeśli chcesz wygrać w życiu, musisz przyjąć mentalność wojenną. Oznacza to, że nigdy nie oczekujesz, iż sprawy będą łatwe, nigdy nie zakładasz, że sukces przyjdzie bez walki, nigdy nie opuszczasz gardy. Najsprytniejsi widzą każdy dzień jako okazję do postępu. Podczas gdy inni odpoczywają, oni pracują. Podczas gdy inni wątpią, oni działają. Podczas gdy inni się poddają, oni idą dalej. Od dziś myśl o każdej przeszkodzie jak o teście, o każdym dniu jak o bitwie i pytaj siebie, wygrywam czy przegrywam. Jeśli przyjmiesz tę mentalność, nikt nie zdoła cię zatrzymać. Powiedz mi teraz, który z tych sekretów najbardziej do ciebie przemówił. To nie jest tylko teoria, to trening mentalny. I tu zadaję ci ważne pytanie. Czy zamierzasz iść ścieżką większości, czy będziesz trenować, by być innym? Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to dlatego, że coś w tobie wie, iż ta wiedza jest cenna. Nie ignoruj tego. Nie wracaj do przeciętności. Stoicki Żołnierz to nie jest zwykły kanał na YouTubie. To pole treningu mentalnego, miejsce, gdzie wykuwamy silną, strategiczną i nieujarzmioną mentalność. Jeśli chcesz dalej podążać tą ścieżką, dołącz do społeczności, zasubskrybuj teraz, bo to dopiero początek. Widzimy się na kolejnym treningu. I pamiętaj, świat to gra, a inteligentni grają w nią dobrze.